Hej, ostatnio postanowiłem wykorzystać moje wykształcenie i przeprowadzić badania pośród społeczności zgromadzonej wokół mojego kanału. 10 tysięcy głosów, czyli próba jak najbardziej reprezentatywna, wynik można uogólnić do skali całego polskiego społeczeństwa. 100% Polaków chciało odcinka z Bravo. Podczas dogłębnej analizy zebranego materiału przypomnieliście mi jedną rzecz. Konwencją programu było to, że Bravo zazwyczaj przeglądamy wtedy, kiedy mam gorączkę, czyli inaczej mówiąc jestem chory. A z tego co mi wiadomo, teraz nie jestem chory, więc mogę powiedzieć, że jestem troszeczkę zaniepokojony. Nie jestem pewien, czy burząc porządek rzeczy nie przebudzę jakiegoś prastarego bóstwa. A jak coś wszystko biorę na siebie. Witam was bardzo chłodniutko. Są teraz potworne upały, to też wcale nie jest zdrowe dla naszego organizmu. O czym ja gadałem? A, że dzisiaj znowu będę żerował na czyjejś tytanicznej pracy polegającej na skanowaniu starych numerów z Bravo, więc jak zwykle shoutout dla ziomków ze skany ze starego Bravo. Świat bez was byłby dużo mroczniejszym miejscem. No a jak wysoka temperatura, to co? Człowiek się poci. A jak człowiek się poci, to bywa, że brzydko pachnie. I w ten sposób płynnie przejdźmy do artykułu z czerwca 2004 roku pod tytułem Zapachy nie tylko spod pachy. To się nazywa intro, to jest to. Dlaczego nasze ciało czasem brzydko pachnie? Co należy zrobić, aby ten zapach był zawsze przyjemny? Dziś zajmiemy się smrodkami od pasa w górę. W następnym numerze będzie jeszcze większy hardcore. W tym artykule redakcja Bravo tłumaczyła, skąd tak naprawdę biorą się brzydkie zapachy, dlaczego czasami naprawdę dziwnie pachniesz. Więc zaledwie pobieżnie patrząc na artykuł możemy dowiedzieć się, że są trzy rzeczy w człowieku, które mogą źle pachnieć. Są to włosy, są to usta oraz są to pachy. Zastanówmy się jeszcze na chwilę, co w ciele człowieka może jeszcze nieładnie pachnieć. Ale sami. No dobra, lecimy po naszych smrodkach od góry do dołu. <laughs> Większość nieprzyjemnych zapachów powstaje na powierzchni naszej skóry. Żeby z nimi walczyć, należy po prostu się myć, odpowiednio często i dokładnie. Ale utrzymanie higieny to nie tylko mycie. Coś mi podpowiada, że utrzymywanie higieny to zwłaszcza nie tylko mycie tych trzech obszarów na naszym ciele, czyli włosów, ust i pach. Uf. Pach. Włosy. Czyste włosy właściwie nie powinny w ogóle pachnieć, ale pachną. A to dlatego, że włosy bardzo łatwo przyjmują różne zapachy, na przykład szamponów. Niestety równie łatwo nasiąkają na przykład smrodem dymu papierosowego. Jaka jest rada na to, zapytacie? Po prostu nie palić, nie przebywać długo w pomieszczeniach, w których inni palą, a przede wszystkim często myć włosy. Tym ostatnim sposobem radzimy sobie także z naturalnym, nieprzyjemnym zapachem włosów. Powstaje on w wyniku silnego łojotoku. To jest ta aplikacja, której dzisiaj używa młodzież? O rany! Ale wali, co on jadł na obiad? Okej, czy naprawdę chcemy to czytać? Brzydki zapach z ust bierze się nie tylko... Nie chcemy tego czytać teraz.
<laughs> Slipknot. Hej metalowcy, lubicie Slipknot? Pojechane klipy, agresywne wokale, niepokojąca tematyka to tylko fasada, bo jak okazuje się, jak wyczytamy z Bravo, chłopaki z Slipknot boją się sami siebie, a to nie jest zbyt dobry znak. Odnośnie Slipknota, w sumie nigdy nie słuchałem jakoś za dużo, ale mam taką anegdotę. Jak część z was wie, bo czasami lubię o tym wspominać, w okolicach gdzieś tam Gimby byłem tak zwanym metalowcem. No i ta moja przygoda z ciężką muzą zaczęła się jakoś tak dosyć typowo. Takim wstępniakiem było The Offspring, które notabene odkryłem dzięki <laughs> filmikom z Tibii. Jeżeli jakiś kawałek miałby być soundtrackiem do Tibii, to to byłoby zdecydowanie The Offspring Kids Aren't Alright. Dosłownie 90% publikowanych o Tibii filmików to były rzeczy typu o, chłop bije szczury, albo tam jakieś filmiki z PvP i zawsze to był ten kawałek. Potem trochę słuchałem jakiegoś Linkin Parku, trochę Drowning Pool, o ile pamiętam. I w pewnym momencie stało się coś niesamowicie dziwnego, bo z tych właśnie rejonów muzycznych przeskoczyłem od razu do jakiegoś norweskiego black metalu. No i oczywiście będąc w gimnazjum masz absolutnie wszystkie osobowościowe predyspozycje do tego, żeby być gigasnobem, więc ja będąc super obudzonym true Norwegian gardziłem ludźmi słuchającymi jakiegoś Slipknota. Co to słuchasz Slipknota? Jesteś metalem, sralem, gównalem. Myśmy z naszymi kolegami true metalowcami to słuchali dźwięków bijania gwoździ. Proszę bardzo, 16 czerwca 2004 roku. Swoją ostrą muzą potrafią skopać nie tylko tyłki. Nowa płyta Slipknot działa też na podświadomość. Są tak pojechani, że czasami sami siebie się boją. <laughs> Gdy patrzę na klauna na scenie, nie czuję się zbyt dobrze. Znam przecież gościa, wiem jak wygląda, ale mnie przeraża. Gdyby obudził mnie taki w środku nocy, chyba narobiłbym w gacie, mówi Nochal. <laughs> No, zagorzali fani Slipknota pewnie znają cały skład na pamięć, ale dla tych, którzy się nie ten... Japoniec, świniak, nochal, demon, jeżozwierz, hokeista, truposz. No i jeszcze jest Pigas. O, właśnie do głowy wpadła mi jedna sytuacja. Kiedyś na moim osiedlu pojawił się w pewnym momencie nowy dzieciak i był jakby kilka lat starszy ode mnie i od reszty dzieciaków, z którymi się trzymałem. Gość wyglądał dosłownie jak jeden z tych school shooterów z niesławnego liceum ze Stanów Zjednoczonych. I co nawet jest jeszcze bardziej niepokojące i w sumie trochę zabawne. Jak ja i inne dzieciaki zaczęliśmy się z nim poznawać i pytać go o imię, to on powiedział coś w stylu: Krzysiek, ale mówcie na mnie Terminator. <laughs> Terminator? Chyba już wtedy to mnie jakoś strasznie rozśmieszyło, czego oczywiście starałem się nie pokazywać. Bardzo dobrze zrobiłem, nie wiadomo jakby to się skończyło. Potem gość po prostu zniknął. Jakby mieszkał u nas rok czy dwa i po prostu się rozpłynął. Hej, spokojnie, to było długo po 99, więc nie łączcie kropek w ten sposób. Muzycy Slipknot oprócz ksyw posługują się też numerkami. Wokalista ma na przykład numer 8. Liczba ta wiąże się podobno z lekką chorobą psychiczną. Praca w...
I oglądanie przychodzących tam zboczków sadomaso podsunęło mu z kolei pomysł na ukrywanie twarzy. Groźne ryje, najostrzejsza jazda, jaką da się wycisnąć z gitar i mroczne symbole powodują, że posądza się ich o udział w ciemnych sprawkach szatana. Co to są w ogóle ciemne sprawki szatana? Pani Basiu, czy pani Basia słyszała o tej serii zniknięć młodych Rany boskie, no tak, słyszałam, to muszą być te ciemne sprawki szatana.
Dziewcząt?
Ale Slipknot jasno i zdecydowanie zdementował posądzanie zespołu o mieszanie się w Jesteśmy od tego daleko.
Ciemne sprawki szatana.
To po prostu fuck wyciągnięty w stronę tych, którzy zawsze są najmądrzejsi. Skoro chcecie nas oskarżać, dostarczymy wam powodu, zapewniają.
Bravo.
Czy to jest to, co myślę? <laughs> O tak. To słoneczne reggae. Gdybym miał taki zapłon jak Abstrahuję, to prawdopodobnie wkleiłbym tutaj jakże kultowy mem z dwoma babkami pytane, co sądzą o ziółku i one wtedy marihuanen? Po co? Komu to potrzebne? I wszyscy byśmy się śmiali. Całe szczęście, że nie jestem Abstrahuję, bo zarabiałbym wtedy dużo lepiej. Co bym zrobił z tymi pieniędzmi? Słuchajcie, tak coś słyszałem, że dzisiaj znowu jest moda na trawkę. No i tak też słyszałem, że od czasu do czasu młodzież lubi się też wychillować. Słuchaj, lubisz Slipknot, to nosisz koszulkę z zespołem, z podobiznami, z okładkami płyt. Lubisz się czasami wychillować? To może powinniście rozważyć dołączenie do subkultury słonecznego reggae. Czerwony, żółty i zielony to barwy bojowe reggae. Popatrz, jak w bardzo prosty sposób możesz stać się rastamanem. Dobrze jest się czasami wychillować. Kocham mieć czasami taką schizę. Bycie rastamanem nie jest wcale takie trudne, nie ma co się... Tutaj kilka rad od redakcji Bravo. Lewisy prujesz w kilku miejscach, zakładasz, nie zapinając guzika w pasku. Do tego jeansowy bastier. Bastier. Reszta zależy od twojej fantazji. Coś dla miłośniczek sportowego stylu. Bluza z motywem egzotycznego liścia. Czy chodzi o egzotyczny liść? <clears throat> Czy chodzi tutaj o palenie egzotycznego liścia? Przyda wam się też z pewnością t-shirt z wesołymi rastamanami, gdyby ktoś jeszcze miał wątpliwości jakieś odnośnie tego, czy na pewno jesteście rasta. Chyba że wyczuje was po zapachu egzotycznego liścia.
Bravo.
Ale dobra, koniec już tego chillu. Powróćmy do ciężkich, metalowych brzmień. Tak, będąc w gimnazjum również byłem zbyt eliciarski, żeby słuchać Rammsteinu. A szkoda, bo okazuje się, że Rammstein to ludożercy. Zastanawiacie się, co? Jak? Przecież nigdy nie słyszałem, żeby członkowie zespołu Rammstein kogokolwiek zjedli. No to zaraz się dowiemy. Październik 2004 rok. 1 grudnia zagrają w Polsce, a na razie robią sobie jaja z Ameryki i śpiewają o kolesiu, który zjadł innego kolesia.
What? Nie wiem, czemu ludzie się tak oburzają, to tylko mocny numer o pewnej słabej części, mówi Till Lindemann, wokalista niemieckiej kapeli Rammstein. Gitarzysta Paul Landers twierdzi nawet, że prawdziwe przesłanie utworu jest wzniosłe. Chodzi nam o to, że w dzisiejszych czasach musimy zadać sobie pytanie. Co się porobiło z tym światem? To zapewne wcale nie jest tak, że dokładnie to pytanie, identyczne pytanie, absolutnie każdego dnia, dzień w dzień, w każdym miejscu na świecie, to pytanie padało z ust każdego człowieka od początków istnienia gatunku ludzkiego. Nie. Bardzo mocny statement od André Tanneberga, czyli ATB. Wiedzcie o nim jedną rzecz. Nie musicie wiedzieć, kim był, nie musicie wiedzieć, jaką muzykę tworzył, nie musicie wiedzieć, jak wyglądało jego dzieciństwo, nie musicie wiedzieć, kim byli jego rodzice, nie musicie wiedzieć, jakie dostawał oceny, jaki był jego ulubiony przedmiot, jaki smak lodów najbardziej lubił, jak miała na imię dziewczyna, która jako pierwsza złamała mu serce i dlaczego Zuza. André Tanneberg nie wymyśla kawałków w kiblu. Dziękujemy, André, jesteśmy ci za to bardzo wdzięczni. Jeżeli chodzi o bitwę takich kulturowych uniwersów, to mamy mnóstwo przykładów. Star Trek czy Star Wars, Megadeth czy Metallica. Możemy pójść dalej, Pepsi czy Cola, Doda czy Mandaryna. Zapytacie się co? Kim jest Mandaryna? Nikt nie wie, skąd wzięła się Mandaryna, jeżeli o to pytacie. Ale pamiętam, że była bardzo popularną postacią w świecie polskiego showbizu. We wczesnych latach 2000 nie było jeszcze Boxdela w takiej postaci, w jakiej znacie go dzisiaj, nie było jeszcze Wojtka Goli i nie było też Fame MMA. Co za tym idzie, wielkie starcia musiały się odbywać na łamach magazynu Bravo. Spójrzmy, kto był potężniejszą gwiazdą polskiego popu. Okej, co wiemy o Dodzie? Stawiała na sport i wokal. W końcu wybrała to drugie. Uczyła się śpiewu u Eli Zapendowskiej, jurorki Idola. Występowała w musicalu Metro, ale największą Ach, dajcie spokój, kiedyś nawet walki MMA były dużo nudniejsze. Przejdźmy od razu do podsumowania. Kawały o durnych blondynkach to bzdury, a te dwie laseczki wiedzą o tym najlepiej. Są sprytne, ambitne i potrafią świetnie pokierować swoją karierą. No nie wiem, z perspektywy czasu można byłoby pewnie to ocenić inaczej. W ich słowniku nie istnieje słowo niemożliwe. Lubią wyróżniać się z tłumu, wystarczy popatrzeć na ich ciuchy. Wyglądają podobnie, <laughs> szczerze mówiąc. Kto wygrał ten pojedynek? Zarządzamy remis. Doda i Mandaryna są nie do pobicia. A wy co o tym sądzicie? No właśnie, a wy co o tym sądzicie? Dajcie znać na dole w komentarzu, bo ja już będę się z wami żegnał. Boję się, że jak będę kradł za dużo, to admini tego peja wystalkują mnie i mnie pobiją, więc po prostu na tym poprzestańmy. Mam nadzieję, że bawiliście się dzisiaj tak świetnie jak ja. Trzymajcie się.